Możecie zaczynać.
Kasia.
Cześć wszystkim. Jesteśmy właśnie w centrum Warszawy, gdzie odbędzie się fantastyczna konferencja Baza Centrum. I chcemy Was już pewnie kolejny, pewnie setny raz zaprosić na nią. I mamy do Was kilka informacji. Po pierwsze, wolontariat.
Jeżeli chcecie nam pomóc, to musicie się po pierwsze zarejestrować się na stronie Bazy Centrum, wypełnić formularz dla wolontariusza i wysłać go na maila bazacentrum@gmail.com.
Po drugie, rejestracja.
Musicie się szybko rejestrować, ponieważ liczba miejsc noclegowych jest ograniczona. Więc bierzemy się w garść i się rejestrujemy.
Bierzemy się w garść i się rejestrujemy.
Dokładnie tak. A więc musicie być z nami, więc się rejestrujcie,
I widzimy się na bazie centrum
więc się rejestrujcie i czekamy na Was na bazie centrum.
w listopadzie.
Cześć!